Będę cały mokry, ale przejadę to. I na podłogę.
<laughs> Nie jesteś cały mokry, tylko jesteś cały brudny. Brakło mi paliwa teraz właśnie. Ja wszystko robiłem, on się przewrócił. Pękło! Wyciągarka dupła!
Bo koło złamie.
Nie wiem, czy koła nie wyrwiemy.
Sam zgas?
No i siemanko widzowie, wjeżdżamy, proszę państwa, zaraz tym do rzeki. Zobaczymy, czy przejedzie tą rzekę tutaj. No i co? Zobaczymy, co się będzie działo. Zostawcie łapkę w górę, suba, wbijajcie sobie na sklep opatruk kropka p l, pociuszki, różne gadżety, to sobie wbijcie, zobaczyć. A my chyba tutaj jest ten przejazd. Dawaj, chłopie! Ej! Przejedziesz czy nie?
Topie.
Przeczekaj, nagram z boku. Myślisz, że to przejdzie, czy się zakopie?
Topie.
Przejdzie?
Topie.
Chłopie! No to dawaj! Ja myślę, że cię za chwilę będzie C F K wyciągać.
Będę cały mokry, ale przejadę to. Nie, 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 nie. I na podłogę.
<laughs>
Ej no!
Nie jesteś cały mokry, tylko jesteś cały brudny, chłopie. I jeszcze w dodatku żeś nie przejechał. Ała, w coś wlazłem.
O Jezu.
No nie, jeszcze poduszkę uwalił.
O ja
<laughs> W którą stronę wyciągamy? W tamtą?
Do tyłu.
<laughs> C F K to... Albo dawaj w tamtą wyciągniemy i z powrotem cię przeciągnę przez to.
Dobra.
<laughs> To prze... <laughs> Świetny pomysł. Dobra. Widzę. <laughs> Młody w ciemno w takie pomysły wchodzi. A napęd na cztery. Ała, coś mi tu kuje w tyłek, kurde, chyba to z kolcami. Nie no, trzeba go wyciągnąć. Skubany, sam go, nie no, nie ma szans. Nie, chłopie! Nie uwierzysz, co się stało. Zgaś na chwilę, to ci coś powiem.
Czekaj chwilę, potopię się.
To...
Słuchajcie.
Brakło mi paliwa teraz właśnie.
Tak.
Słuchaj. O!
Trochę w słabym momencie mi tego paliwa brakło, bo...
Cytuję.
Co?
Cytuję. Wystarczy mi.
Starczyłoby, ale się pochylił quad i wiesz, i nie dostaje paliwa teraz. Sprawdzimy to jeszcze, może jak ruszę, to będzie dobrze, bo dostanie wachę. No powiem ci, że jest kłopot, nie? Chyba że wiesz, co spróbujemy zrobić?
Czekaj chwilę, tego bolida wyciągnę i podjedziemy.
Je. Nie, no nie ma szans, nie popchniemy go.
Moment.
Za chwilę będziesz mnie tym bolidem wyciągał.
Za szrot.
Co za się... No nie wierzę, skubany wyciągnął. <laughs> Skubany sam wyciągnął. <laughs> Wytargał złoma i tyle. A ty widzisz? Czekaj, tu musimy luzy wrzucić mu. A jest kłopot, że nie da się. Bo są koła napięte i chłopie nie wrzucimy innego biegu.
Masz luz?
Ja zawsze mam, chłopie.
Masz?
Nie mam, mam Elkę wrzuconą. Mam bieg wrzucony. Byśmy musieli go wypchnąć jakby troszkę do tyłu szarpnąć, wiesz o co chodzi, żeby koła się zakręciły i zazębi nam wsteczny, znaczy luz. No powiem ci, jest średnio. Jeszcze jest napęd na cztery wrzucony. Ja pierdzielę. A to miał być ładny przejazd przez rzekę i pojechanie na bagna. A spróbuj, ja szarpnę do przodu, do tyłu, a ty spróbuj. Albo wiesz, co jeszcze zrobimy? Poczekaj. Wrzucimy mu. I teraz ja szarpnę przód, tył. Tutaj, a ty spróbuj wrzucić mu na luz, no. Trzy, cztery. Jest? No i jak go wrzucimy do wody teraz? Dawaj, do wody, do wody go. Tylko żeby cię nie przejechał. Skręć koła prosto. Nie za lusterko. No. Dobra. Teraz dostanie paliwa.
I jest szansa, że stąd wyjedziemy. Ale to tylko taka jest moja teoria.
Jak nie, to jesteśmy w dupie. Bo tu już tego nie wyciągniemy. Dobra, dawaj szybko i wyjeżdżaj stąd. I daj te, te napęd.
Mam. Nie mamy wyciągarki.
No.
Dobra. Hak wadzi. Kurde, ten hak to jest niezbyt potrzebny. Nie dość, że tu śmierdzi, chłopie. Nie mamy wachy, nie mamy wyciągarki.
I mamy takie coś.
Wiesz, co jedynie mamy?
Takie coś.
Mamy problem, chłopie. Gaszę, bo szkoda wachy. Co ty, ty chcesz to wyciągać?
<laughs>
Jest jeszcze jedna opcja. Bo w miarę jeszcze nie siedzi. Rozwijamy tą linę, ty wchodzisz na quada i dajesz do przodu, a ja ciągnę za linę. Jakby była wyciągarka, to nie ma żadnego problemu.
Nic to nie da.
Chyba że próbujemy ją wyciągnąć jakoś.
Nie mamy wyjścia.
Tu chłop, jakieś gałęzie mi leżą. Co tam szukasz? Co tam szukasz? A, bo klucze są tu.
No.
Chłopie, to może się udać.
Tak.
Nie ma, nie, no muszą być na stówę. Tam drugą ręką weź i one tam są głębiej.
E, pojemny ten schowek.
No chłopie, tam cały byś mógł wejść, jakbyś chciał.
Klucz wiolinowy wyciągnij.
No klucz wiolinowy, wiolinowy klucz, czekaj.
Daj coś prostego. Nie, no nie ten.
No nie no, chłopie, nie ma dużo tego.
Dodaj to. I...
Czekaj, tu jest jeszcze, żebyś sobie pomógł.
O! To sobie weź.
To czekaj. A zobacz, czy to będzie pasować. No bo jeżeli będzie pasować, to będzie dobrze.
Jest fajne dojście teraz.
No tego ci tak nie postawię do góry jak... No <laughs> powiem ci, średnie jest dojście do tego. A pasuje klucz?
A!
Pasuje czy nie?
Do czego?
No ten klucz, który masz w ręce.
Ten?
Ten!
No ale jak ty chcesz to odkręcić?
No nie wiem. A, bo to jest od boku.
No.
Wystarczy, że jedno odkręcimy. Tak mi się wydaje. No nie widzę tego teraz.
Dobra. Odpal. Da, wy, wyciągarka działa?
No.
No to weź ją.
Ona cały czas działa, nawet teraz.
Weź ją, do, no.
Poczekaj. W którą stronę, bo nie wiem.
No czekaj, bo nie widziałem. No dawaj.
W którą?
No.
Tą?
No daj. Stój. Stój, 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 do tyłu. Do tyłu. Czekaj. Do przodu. Nie, no co ty. Ją automatycznie w dół daje.
No. Jeszcze jest jedna opcja, ale głupia.
No.
Nie, to nie, nie się nie uda, bo zepsujemy tą wyciągarkę, żeby nawinąć tą linę.
A jest druga opcja, ale droższa.
Co jest?
Jest druga opcja, ale droższa.
Jaka?
Wyłamać, bo jak dasz do końca, to złamiesz.
Nie no, nie chciałbym tego wyłamać.
No, więc nie opłaca. Bo jak pójdzie, to wyłamiesz to dolne. A to jest plastik.
Kurde, tu jest tak łatwo przejechać, ale jak się jest w miarę rozpędzonym, a nie stanie w miejscu. A jakby to odkręcić, młody? Bo tam od boku jest, nie?
No, które to?
No. Nie zegniesz, nie chycisz tak chyba tego. No powiem ci, dostęp to mamy luks. Ja i tak wątpię, że to się uda. Nie mam, nie mam tyle siły, żeby to wyciągnąć takiego quada, chłopie. Co, próbujesz? Zobacz, czy jest... Musisz mieć bieg L i zapiętą blokadę. To jest cień szansy. Ale dla mnie nie ma szans w ogóle. Masz? Dawaj. Trzy, cztery. Stój! Poszedł coś czy nic?
No minimalnie.
To czekaj teraz. Na trzy, cztery. Do tyłu. Jak najdalej spróbuj, ale nie dużo gazu. Tak z głową. Dobra, trzy, cztery. Dobra? I co teraz na raz do przodu? Czekaj.
Dobra, trzy, cztery. Stój. Dobra. Dawaj do tyłu. Do końca. Mocniej, więcej, więcej. Daj gazu. No, gazu dawaj.
Jadę do przodu?
Czekaj, no, tylko ja siądę z tyłu quada, nie dawaj nic. Dobra. Na raz. Czekaj, <laughs> wcale się nie polepszyło.
Nie no, trochę poszukaj sobie.
Chłopie, ale nie ma szans. Jedyną opcją byłoby teraz jechać do tyłu. O, czekaj. Czekaj, czekaj. Dawaj. Musisz teraz cofnąć i zbić to nogą trzeba. Ty jesteś brudny, młody. Albo gałęzią, ale to zgaś quada może. Dobra, czekaj, ja zgaszę. Szkoda wachy.
Tak mało.
Szkoda wachy, czekaj, wezmę też gałąź. Profesjonalne enduro, co młody?
No.
Jesteśmy zawodowcami, chłopie. Narzędzia, które bierzemy, to gałęzie z lasu. Chłopie, jak my to podjedziemy po użyciu gałęzi. Chłopie, zobacz, jaki podjazd tu robię.
Spróbujemy? No u ciebie tak się... Dobra, atakuj. Na raz. O kurde, ale się zmęczyłem. Gotowy? Dobra, trzy, cztery. Chłopie. Czekaj, a ja wejdę na quada może do tyłu. Heh. Czekaj, jeszcze. Wjeżdżamy. Dobra, proszę państwa, minęło na pewno godzina, jak nie półtorej.
Godzina.
Musieliśmy rozbroić wyciągarkę, nie nagrywaliśmy tego, bo nie mamy za dużo baterii. Na chwilę tu siedzimy już. I był kłopot. I w dodatku jeszcze mamy mało wachy. Mam nadzieję, że to wszystko się uda jak trzeba. No i co? Wyciągarka zapięta o drzewo. Młody wygląda jak wygląda. Ja wszystko robiłem, on się przewrócił.
He.
Tak było?
Tak.
<laughs> Dobra, wyjeżdżamy stąd.
Ty to się zlecisz.
Pękło! Wyciągarka dupła? W którym miejscu? A, to zwiążemy pęka. Pociągnij, poluzuję. Zrąbała się wyciągarka. Ciągnij, ciągnij. A może inne drzewo znajdziemy, ty.
No.
Może... Pokaż to.
Bliższe.
Może tu, daj no tą końcówkę. A na pęku już walła. No to zrobimy tu jeszcze jeden pęk.
To nie za duży.
Czekaj, bo teraz to nie wiem, co ja żem tu zrobił. To to by się już wypadało. Później to odetniemy.
Zapinaj o to drzewo. Naciągnij linę.
I skręć w tamtą. Stój, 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 stój!
Co się znowu dzieje?
No bo koło złamie.
Czemu koło złamie?
No bo za bardzo na tamto koło. Weź trochę cofnij.
No nie cofnę już.
Dobra, daj do przodu.
Dobra, to zapinaj o, tą, o to drzewo.
No.
Jeszcze raz, zobaczymy, co się stanie. No nie wierzę, same słupowce. Ciągnij linę, to wyciągnę.
No. No.
A weź o to chudsze drzewo, to dalej. To białe.
Oto?
Pociągnij mocniej. Starczy?
Jeszcze trochę.
Co?
Jeszcze trochę. Dobra. Wciągaj. Ja.
O, chłopie, ile liści poleciało. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Co za wyciągarka. A gdzie drugi koniec?
Tam.
No daj go. Znowu w tym samym miejscu.
Dobra, naciągaj. Gazu. Poczekaj. Stój! Daj blokadę. I delikatnie gazu. No i wciągaj. Chłopie. Stój! Ej, ej! Poluzuj, dam niżej, bo zaraz chłopie drzewo wyrwie. Jeszcze zluzuj. Poluzuj, e! Poczekaj. Daj więcej. Jeszcze. Jeszcze. Stój! Idę stąd, chcę stąd odejść. Heh. Dawaj. No. Śmiało, śmiało.
A wyłączyć blokadę?
Wyłącz, no. I delikatnie gazu teraz. I atakuj w górę. Nie w tą stronę, dawaj wyciągarę. Musisz z gazem, gazu! Daj no mi tego quada na chwilę. Chłopie, ale tu siedzi. Nie wiem, czy koła nie wyrwiemy.
No właśnie.
Czyli co, znowu do góry wchodzimy? Cofnij jak się da.
Poczekaj, nie dawaj do przodu. Zgaś, zgaś, bo szkoda benzyny, bo jest mało. Atakujemy go wyżej?
Albo tu chociaż.
Gdzie?
Tu.
Czy oto drzewo?
No.
No dobra. Poluźnij troszkę. Dobra, dobra. Mam.
Wyciągnij.
No, wciągaj sobie. Chłopie, to jest mistrzowska operacja. Wyjeżdżamy teraz już na luzie.
Daj mu gazu. Sam zgas?
Jak benzyny brakło, chłopie, to ja nie wytrzymam tego. <laughs> A może nacisłem, wiesz?
To jest... Dawaj gazu.
<laughs> Ło, chłopie, zaraz mnie ściągnie. Tu przebieg dawaj. Wiesz, gdzie jest problem?
No.
Nie mam hamulca, chłopie, tyle jest bagna, że hamu nie mogę zahamować. Ale rozjadę cię.
Stój, stój, stój. Dobra. Jedź, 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 jedź.
Chłopie, to jest mistrzowska operacja. Prawie koło wyrwaliśmy z quada, ale udało się. Ale tu jest, chłopie, zdradliwy teren.
Zbij.
No to jest, chłopie, do ogarnięcia w nachacie.
No. Mówię ci. Dobra, wsiądaj.
Wciągamy i zapinamy sobie ją tu.
No.